Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję organizatorom za dziewiąte już zaproszenie do udziału w konferencji i cierpliwość dla tego, co od dziewięciu lat jest przedmiotem moich wystąpień, czyli zamówienia publiczne. A dzisiaj chciałem poruszyć temat, który jest gorący od zawsze w zamówieniach publicznych, a w naszej obecnej sytuacji gospodarczej ta aktualność jest jeszcze większa, czyli wartość zamówienia, kwoty w planie finansowym. Rzeczywiście powaga tematu i zainteresowanie tym tematem, zwłaszcza właśnie przy końcu roku, jest tak duże, że spora część aktywności informacyjno-dydaktycznej Urzędu Zamówień Publicznych w ostatnich tygodniach skupia się wokół, wokół wartości zamówienia. I tym też chciałem się z Państwem, z Państwem na dzień dzisiejszy podzielić. Z tym, że chciałem wybrać tak naprawdę jedno zagadnienie, bo chcę się odnieść do problemów wynikających z relacji między wartością zamówienia a planem finansowym, kwotami w planie finansowym. Jest to dla mnie dość trudne zadanie z tego względu, że jednak czas ograniczony jest, a tematyka bardzo szeroka, z tego względu, że i doświadczeń kontroli wiele, i przypadków wiele, i, i orzecznictwa wiele w tym zakresie. Ale chyba najtrudniejsze jest to, że opowiadanie abstrakcyjnie o wartości zamówienia jest o tyle trudne, że, że właściwie konieczne jest do uwzględnienia w każdym przypadku indywidualny charakter danego zamówienia. I to cały czas będziemy, będziemy musieli mieć na uwadze. Tak, zaczynając mówić o wartości zamówienia, zawsze trzeba spojrzeć na to, co prawo zamówień publicznych na ten temat, na ten temat mówi, a chodzi tutaj głównie o artykuły dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i wiele następnych jeszcze. I znowu pewne, pewne bariery czasowe powodują, że ograniczę się do, do tych dwóch przepisów. Wskazując na artykuł dwudziesty ósmy, bo mimo tego, że ten przepis w tym brzmieniu już od bardzo dawna w, w systemie prawa zamówień publicznych w Polsce występuje, to jednak doświadczenia kontrolne uczą, że trzeba chyba przypomnienia co do samej istoty wartości zamówienia. Pierwsza sprawa, najważniejsza w zakresie wartości zamówienia, mimo tego, że prawo zamówień publicznych definicji tego pojęcia nie zawiera, jednak dwadzieścia osiem artykuł reguluje sposób ustalania tej wartości zamówienia, odnosząc się do szacunkowego wynagrodzenia wykonawcy. My wiemy, że od podatku od towarów i usług to zostawiamy z boku, natomiast trzeba się wyraźnie odnieść do tego, że wartość zamówienia to jest ta kwota, którą ustala zamawiający. Którą ustala zamawiający i jeszcze raz to samo powtarzam, na podstawie szacowanego wynagrodzenia wykonawcy. Czyli przed wszczęciem postępowania zamawiający musi ustalić, jakie jest najbardziej prawdopodobne wynagrodzenie wykonawcy za dany przedmiot zamówienia. I to jest naj, najbardziej istotna, istotna sprawa w tym zakresie. Trzeba pamiętać, że wartość zamówienia to jest kwota, jaką ustala zamawiający i ustala ją przed wszczęciem postępowania. Zatem prawidłowość jej ustalenia będzie odnoszona do momentu, w którym została ustalona, z uwzględnieniem jednego przepisu z ustawy, który mówi o tym, że jeżeli przed wszczęciem postępowania ta wartość może się zmienić istotnie, to zamawiający ma obowiązek ją zaktualizować. Natomiast jeżeli między obliczeniem wartości a wszczęciem postępowania nic istotnego się nie, nie wydarzy, to zamawiający jest związany tą wartością zamówienia przez cały, przez całe postępowanie. To od tej wartości zależy, czy zamawiający będzie w ogóle stosował ustawę. Od tej wartości zależy, czy zamawiający będzie stosował przepisy krajowe, czy też, czy też tak zwane unijne. Od tej wartości zamówienia zależy wiele czynności zamawiającego na etapie postępowania od ustalenia terminów począwszy. Ale jest to ta kwota, którą zamawiający uwzględni w postępowaniu. Natomiast liczona ona jest ciągle raz przed wszczęciem postępowania. Celowo mówię o tym tak wyraźnie, bo to wydaje się dosyć oczywiste, zwłaszcza w tym, w tym kręgu osób, do których mówię. Niemniej jednak to, co dzieje się dzisiaj na rynku, czyli, czyli ta, ta zmiana szybka i cen, i kosztów, zmiany dotyczące, dotyczące umów, dotyczące cen, one skłaniają do zastanowienia się, czy przypadkiem to wszystko nie ma wpływu również na wartość zamówienia, a w szczególności, czy nie ma wpływu na to, że należy w toku postępowania tę wartość aktualizować. Z punktu widzenia formalnego, z punktu widzenia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego, takiej nie tylko potrzeby nie ma, ale wręcz nie ma takiej możliwości. Jeżeli w momencie wszczęcia postępowania zamawiający jest przekonany, że wartość jest aktualna, prawidłowo obliczona, to jest zupełnie wystarczające do tego, żeby prawidłowo przeprowadzić postępowanie. To, co będzie działo się na etapie postępowania i to, co będzie działo się na etapie wykonania zamówienia, jest już tylko, jest już tylko konsekwencją. To tak naprawdę przypomnienie tych najważniejszych elementów dotyczących, dotyczących wartości zamówienia. Natomiast yy, przy okazji yy, chciałbym zwrócić uwagę na artykuł dwudziesty dziewiąty, bo z tego, co zaczynamy obserwować, on pojawia się już dosyć istotnie w rozstrzygnięciach dotyczących dyscypliny finansów publicznych, bo tu chciałbym zwrócić uwagę na to, że ten artykuł dwudziesty dziewiąty, on brzmi w pewnym zakresie identycznie jak przez wiele wcześniejszych lat w systemie zamówień publicznych, natomiast w dość istotnym dla zamawiających, dla zamawiających zakresie ta zmiana jest, nazwijmy to, bardziej istotna niż na pierwszy rzut oka się wydaje. Bo tak, z artykułu dwudziestego dziewiątego wynika, że zamawiający nie może w celu uniknięcia stosowania ustawy zaniżać wartości zamówienia lub wybierać sposobu obliczenia wartości zamówienia. Owszem, jeżeli mamy do czynienia z, mamy do czynienia z obliczeniem wartości, które, e, które prowadzi do zaniżenia tej wartości, to znaczy ona powinna być wyższa, a zamawiający policzył ją na niższym poziomie. Po drugie, może być tak, że zamawiający ma z, z przepisów ustawy kilka możliwości co do wyboru sposobu obliczenia wartości, to, to najwyraźniej widać przy zamówieniach powtarzających się i podlegających wznowieniu, gdzie zamawiający tutaj nie może wybrać takiego sposobu, który prowadziłby do, do uniknięcia stosowania ustawy. Ale tu muszę zwrócić uwagę przede wszystkim na to, jaki jest charakter tego zakazu. Zamawiający nie może w celu uniknięcia stosowania przepisów ustawy, czyli nic nowego w stosunku do tego, co przez długi czas w systemie zamówień publicznych funkcjonowało. Niewłaściwy cel powoduje, że działanie zamawiającego jest niezgodne z artykułem dwadzieścia dziewięć ustęp jeden. To jedna część tego przepisu, bo druga, która w rzeczywistości zamówieniowej występuje częściej, to jest kwestia <clears throat> podzielenia zamówienia. Do tej pory, to znaczy do momentu wejścia w życie nowej ustawy, mówię do tej pory, to chyba ze skrzywienia zawodowego trochę, kwestia, kwestia kontroli, Tutaj, tutaj się kłania, bo do tej pory kontrolowaliśmy głównie zamówienia te, które były realizowane pod rządami jeszcze starej ustawy. Teraz już mija drugi rok stosowania nowe, nowego prawa zamówień publicznych i oprócz kontroli uprzednich prowadzonych przez prezesa pojawia się już coraz więcej kontroli następczych uwzględniających stosowanie przepisów nowej ustawy. Zatem już te doświadczenia, już te doświadczenia również poparte stanowiskiem organów orzekających w zakresie dyscypliny finansów publicznych każą zwrócić uwagę jeszcze raz na ten dwadzieścia dziewięć ustęp dwa. Zamawiający nie może dzielić, ale nie z powodu celu, ale nie może dzielić z, z, ze związkiem przyczynowo-skutkowym co do wyniku. Czyli zakazane jest dzielenie, jeżeli prowadzi do niestosowania ustawy. Tam, gdzie jest mowa o zakazie podziału na odrębne zamówienia, oceniamy to, jaki jest skutek. Zwróćcie Państwo uwagę, że to jest dość istotna różnica. Można by złośliwie powiedzieć, że ona powoduje, że z punktu widzenia kontroli jest w pewnym sensie ułatwia, ułatwia ustalenie. Czyli nie ma potrzeby już wykazania celowości działania zamawiającego, ale to nie znaczy, że taki, taki podział jest bezwzględnie zakazany. To znaczy, że nie wolno dzielić zamówienia, która, jeśli ten podział prowadzi do niezastosowania przepisów ustawy, chyba że, i to jest ten wyjątek, że jest to uzasadnione obiektywnymi przyczynami. To teraz po stronie zamawiającego pojawia się, pojawia się konieczność wykazania, jeśli by do takiego podziału zamówienia doprowadził. Ale to właściwie, właściwie zasady ogólne, które, tak jak powiedziałem, mają zastosowanie przy każdym liczeniu wartości, przy liczeniu wartości w zakresie każdego przedmiotu zamówienia. No i ustawodawca dokłada nam jedną istotną, jeden istotny obowiązek. Liczenie wartości musi być dokonane z należytą starannością. I dlatego o tej, o tej należytej staranności wspominam już przy, przypomniawszy Państwu o artykule dwudziestym dziewiątym, bo w taki sposób należy na to patrzeć. Czyli należyta staranność odnosi się zarówno do tego, że we właściwy sposób ustali się przedmiot zamówienia, w konsekwencji policzy się wartość zamówienia, a na to z kolei składa się również to, czy, czy zamawiający miał prawo do podziału, jeśli takiego dokonał, czy też nie. I to powiedzmy wprowadzenie na, na zasadach ogólnych odnośnie do e, regulacji dotyczących wartości zamówienia. E, Zbliżając się trochę do, do zadanego tematu na dzień dzisiejszy, chciałbym e, wspomnieć przede wszystkim o tym, e, jak ma się wartość zamówienia do planu stanowiącego podstawę gospodarki finansowej jednostki sektora finansów publicznych. Oczywiście tutaj tłumaczyć nie muszę, dlaczego, dlaczego, plan, dlaczego plan tak został nazwany, nie został nazwany planem finansowym, bo chodzi tutaj o e, wszelkiego rodzaju jednostki sektora finansów publicznych. Oczywiście, że na czele z najczęściej występującymi jednostkami budżetowymi, ale ustawa pod względem planowania i pod względem konieczności stosowania przepisów, przepisów prawa zamówień publicznych tak naprawdę stawia w jednym rzędzie wszystkie jednostki sektora finansów publicznych. Jedynie, jedynie, jedynie różnicę, jedyną różnicę, oczywiście niezmiernie istotną, jaką można, można zauważyć, to jest kwestia sposobu, szczegółowości zasad planowania i tak dalej, i tak dalej. Natomiast plan jest podstawą gospodarki finansowej. Trzeba się zastanowić nad tym, jaka jest rola tej, tej kwoty w planie finansowym w odniesieniu do zamówień publicznych. Bo pierwsza rzecz, na którą, na którą trzeba zwrócić uwagę, to jest to, że plan finansowy nie może być utożsamiany z wartością zamówienia. Z bardzo prostego względu, że wartość zamówienia to jest kwota ustalona przez zamawiającego na podstawie oszacowanego wynagrodzenia wykonawcy. Plan finansowy robi się w innym momencie, na innych zasadach i w innym celu. Dlatego, dlatego plan to nie, to nie wartość zamówienia. Ale to wcale nie znaczy, że to, co mamy w planie finansowym, nie jest istotne dla samej wartości. Ponieważ to, co jest w planie finansowym, to paradoksalnie wyznacza nie kwotę wartości zamówienia, ale wyznacza zakres. Ponieważ przedmiotem zamówienia nie jest to, co chciałbym kupić, nawet nie jest to, co powinienem kupić w celu zrealizowania mojego zadania publicznego, ale przedmiotem zamówienia jest to, co realnie, to, co realnie kupuję. A to, co realnie kupuję, wyznaczone jest przez moje zadanie, ale również wyznaczone jest przez to, jaką kwotą, jaką kwotą dysponuję. Yy, najprościej. Yy, Pewnie e, szkoleń dla pracowników w urzędzie potrzebowalibyśmy całe mnóstwo, ale niestety naszym przedmiotem zamówienia będzie najwyżej to, na co plan finansowy nam pozwala, bo tyle możemy kupić. Żeby ktoś źle nie zrozumiał, ja nie mówię, że wszystkie szkolenia to jeden przedmiot. Ja mówię tylko tyle, że Ta kwota wyznaczy zakres naszych, naszych zamówień. Ona będzie pokazywać, pokazywać, jak wiele tych konkretnych przedmiotów zamówienia, zamówienia kupimy. Podobne znaczenie ma roczność budżetu. Roczność budżetu wyznacza nam zakres, zakres przedmiotu zamówienia. Jaka, jaki jest rozmiar, czy, czy przedmiot zamówienia jest w tym, w tym roku właściwy do zrealizowania, czy też nie jest, bo to z budżetu będzie wynikać, czy, czy dany zakup będzie w danym roku dokonywany. To, że my przypuszczamy, co się będzie działo w przyszłym roku, w kolejnym, to jest jeszcze za mało. Dlatego też właśnie spora część przedmiotów zamówienia ustalana jest w odniesieniu do roku budżetowego. Natomiast jeszcze raz trzeba podkreślić, że te kwoty, które widzimy w planie finansowym, te kwoty, które odnoszą się do zaplanowania danej działalności, tak można powiedzieć w dużym uproszczeniu, danej jednostki na rok, to to jest, to jest wyznacznik, wyznacznik przedmiotu zamówienia. A kwota w planie finansowym, niezależnie od tego, na ile ona jest bliska wartości zamówienia, niezależnie od tego, to są dwie różne kwoty, powtarzam to po raz drugi, bo, bo informacja, informacja to jest bardzo istotna i jedno, jednoznacznie wpływa na prawidłowość ustalenia wartości zamówienia. Trzeba się zmierzyć w ogóle w, w działalności jednostek sektora finansów publicznych, a w, w dzisiejszej sytuacji ekonomicznej szczególnie, trzeba się zmierzyć z tym, że co do zasady podstawa gospodarki finansowej wynikająca z planu finansowego jest stała w ciągu roku budżetowego albo okresu planowania, jeśli mówimy o innym okresie niż rok. Niemniej jednak praktyka pokazuje, że, <clears throat> że ta stałość, ona jest, jest zasadnicza co do zasady, niemniej jednak spora część uchwał budżetowych, jeśli nie większość podejmowanych przez organy stanowiące jednostek samorządu terytorialnego, dotyczą zmiany w budżetach chociażby, to tytułem przykładu. Pojawiają się po prostu w ciągu, w ciągu roku nowe potrzeby wynikające z pozyskania środków finansowych. I trzeba pamiętać o tym, że pozyskanie Pozyskanie nowych środków finansowych, pozyskanie nowych środków finansowych prowadzi, prowadzi do tego, że zamawiający wyznacza, wyznacza przedmiot, wyznacza przedmiot zamówienia przez to, że odnosi się do, przez to, że odnosi się do, do tych nowych środków, środków finansowych. Te nowe środki finansowe, one mogą pomóc, jednoznacznie czasem wpływają na to, że zamawiający definiuje sobie odrębny przedmiot zamówienia. Po prostu przez to, że pojawiają się środki, pojawia się, pojawia się nowa potrzeba zamawiającego i dlatego może się pojawić, dlatego może się pojawić nowa, nowa potrzeba, dlatego w konsekwencji, w konsekwencji pojawia się, pojawia się wartość zamówienia nowa, bo nowy jest, nowy jest przedmiot zamówienia. To w odniesieniu do tych środków finansowych, które, które pozyskujemy. Specyficzna, specyficzna uwaga musi odnieść się do specyficzna uwaga musi odnieść się do realizacji projektów, do realizacji projektów lub grantów. I tu rzeczywiście też sama kwota, sama kwota zawarta w umowie, na podstawie której realizujemy projekt, albo umowy, której realizujemy określony grant, czy to mamy do czynienia wprost z projektem finansowanym ze środków unijnych, czy, czy grant w rozumieniu dosłownym, to znaczy w zakresie nauki, badań, rozwoju, czy, czy w rozumieniu dużo szerszym, to okres, okres finansowania, okres realizacji projektu ma jednoznaczny wpływ na ustalenie przedmiotu i wartości zamówienia. Bo tu trzeba wziąć pod uwagę również to, że przedmiot zamówienia ustalamy poprzez tak zwaną tożsamość czasową. A tożsamość czasowa nie ma za bardzo czasu i nie mam serca Państwa zanudzać tak szczegółowymi wywodami, ale tożsamość czasowa w dużej mierze sprowadza się do tego, że zamawiający musi ustalić, czy przewidywał określony element przedmiotu zamówienia, czy też nie. Jeżeli przewidywał, to znaczy, że najprawdopodobniej, najprawdopodobniej to przewidywane, czy ta przewidywana część będzie elementem jednego większego zamówienia. Natomiast jeżeli, jeżeli pojawienie się nowych środków, pojawienie się nowego zadania to wygeneruje nową potrzebę, to wtedy będziemy mieć do czynienia z nowym przedmiotem zamówienia, w konsekwencji, w konsekwencji z nową wartością. Natomiast w tym kontekście, jak spojrzymy na realizację właśnie projektu, chociażby długookresowego, no to tu z przewidywalnością jest dużo prościej, ponieważ trudno powiedzieć, tak już mówiąc bardzo kolokwialnie, trudno powiedzieć, że zamawiający nie przewidywał określonego zakupu, jeśli do wykonania określonego zadania zobowiązał się w umowie obejmującej, obejmującej projekt lub grant. W związku z tym tu rzeczywiście nastąpi rozumowanie bardziej celowe, czyli powiemy, że skoro nie mógł, nie, nie mógł podzielić tego zamówienia, z, z kolei nie może wykazać braku przewidywalności, no to rzeczywiście te przedmioty zamówienia, a w konsekwencji wartości są sumowane w ramach realizacji projektu lub grantu. To nie znaczy, żeby też za daleko nie pójść, to nie znaczy, że wszystko to, co jest przedmiotem zakupów, tak już mówiąc znowu bardzo przyziemnie, że wszystko to, co jest przedmiotem zakupów w ramach jednego projektu, to jest jeden przedmiot zamówienia. Oczywiście, że nie. Ale w, w konfrontacji z, z poprzednimi wątkami, które skrótowo próbowałem nakreślić, to tu już sama roczność nie będzie wystarczająca. Dlatego, dlatego ten koniec roku budżetowego zwykle odnosi się do analizy tego, czy jesteśmy w stanie coś przewidzieć, co będziemy kupować w przyszłym roku i w kolejnych, czy też nie. Ale jeżeli zawarliśmy umowę na określony przedmiot zamówienia, to to rzeczywiście jednoznacznie nie tylko przewidujemy, ale jeszcze tę przewidywalność mamy, tę przewidywalność mamy na piśmie. I jeszcze jedną rzecz na koniec trzeba wspomnieć. Otóż trzeba wspomnieć kwestię realizacji określonego projektu. Cel do osiągnięcia poprzez realizację określonego projektu. Jaki cel przyświeca temu, że projekt realizujemy? Tu Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej rzeczywiście istotnie zwraca na to uwagę, że to ma też znaczenie co do zdefiniowania przedmiotu zamówienia, co prowadzi do wniosku czasem takiego, oczywiście pewnie nie często i nie zawsze, ale prowadzi do wniosku takiego, że ten przedmiot zamówienia wykracza w ogóle poza ramy projektu, a czasem jest tak, że, że ten przedmiot zamówienia definiowany jest prze, u różnych zamawiających w sumie, jeśli by się kilku zamawiających pojawiło jako podmioty realizujące dany projekt. I to są te najważniejsze, najważniejsze elementy, na które warto zwrócić uwagę przy, przy podejmowaniu decyzji co do zdefiniowania przedmiotu i wartości zamówienia. Trzeba, trzeba, popa-
No i to, to było na trzydzieści tylko.
trzeba popatrzeć na to, trzeba popatrzeć na to, że to są dwie różne kategorie. Czasem przez takie przypadkowe włączenie mikrofonu to się człowiek może czegoś o sobie dowiedzieć. Przez Te, te dwie różne kategorie prowadzą do tego, że oceniamy je z dwóch różnych, z dwóch różnych punktów widzenia, i finansowego, i zamówieniowego. No niemniej jednak istotą rzeczy jest to, że ostatecznie prowadzi to do oceny prawidłowości zrealizowania projektu, zrealizowania zadania, a jeżeli mielibyśmy mówić o prawidłowości zrealizowania danego zadania, prawidłowości zrealizowania danego projektu, to nie wystarczy ocena zamówieniowa czy ocena finansowa. Ta ocena jest dużo szersza. To musi być, musi być działanie zamawiającego prawidłowe zarówno pod względem finansowym, jak i zamówieniowym. Stąd kilka tych uwag, które, które próbowałem Państwu przekazać na temat relacji między jedną płaszczyzną a drugą. To rzeczywiście wymaga większego naszego zaangażowania i mówię i, o, mówię i tych, którzy zajmują się zamówieniami, i tych, którzy zajmują się finansami, żeby wzajemnie, żeby wzajemnie na to, na to spojrzeć, bo ci, mówiąc już całkiem przyziemnie, ci, którzy zajmują się zamówieniami publicznymi, powinni pamiętać o szczególnych cechach planu finansowego jednostki sektora finansów publicznych, w których dokonują zamówienia, a ci od finansów powinni pamiętać o tym, że sama kwota z planu finansowego to jeszcze za mało do tego, żeby prawidłowo przeprowadzić postępowanie o udzielenie zamówienia. Dopiero, dopiero ścisły związek między tymi dwoma jest w stanie zapewnić prawidłowość zrealizowania tych obowiązków, które na zamawiającego są nałożone. Proszę Państwa, to, tak jak powiedziałem, kilka uwag w, w największym możliwym skrócie przy założeniu, które sobie postawiłem, że w dwudziestu pięciu minutach Państwu o tym opowiem. Już czterdzieści osiem sekund prze-, przeciągnąłem, dlatego, dlatego zostawiam Państwa z tym rozważaniem, zwracając uwagę na specyfikę zarówno zamówień publicznych, jak i finansów. Jeszcze raz dziękuję za możliwość udziału. Przesyłam serdeczne pozdrowienia organizatorom. Do zobaczenia.